Cześć, witajcie. Ofensywny Rondel z tej strony. Zaczynamy tutaj, gdzie skończyliśmy ostatnio. Kontynuujemy sobie przygodę i szukamy szarego wilka, wodza naszego jedynego. Około dwadzieścia godzin rozgrywki za nami. Może troszkę więcej. Nie wiem, czy wyświetla się tutaj czas. Nie wiem, czy w tym głównym menu wyświetla się czas ogólnej rozgrywki, czy samego, jakby wam to powiedzieć, samego gameplayu bez dodatków. Wydaje mi się, że jest to czas samego gameplayu bez dodatków i razem z dodatkami, z dodatkami mamy tych godzin troszeczkę więcej niż dwadzieścia. Och, to mnie zaskoczył skubaniec. No ale czas gry jest najmniej istotny. Najważniejsze jest to, jak, jak się bawimy w tej grze, a ja bawię się świetnie. No szkoda, że już się kończy. No ale z drugiej strony, co za dużo, to niezdrowo, tak? Ja jestem pewny, że po, po jakimś czasie na pewno by mi się system, system tej rozgrywki znudził. Cholera. Trzeba będzie wszystkich wykończyć pojedynczo. Nie będzie to na pewno łatwe zadanie. Najpierw oczywiście zlikwidujemy obserwatorów z góry.
Potem zobaczymy, co da się zdziałać tutaj na dole. Tak, aby nie wszcząć jakiegoś alarmu i nie rozpętać wielkiej bitwy. Bo i po cholerę nam tutaj ta wielka bitwa potrzebna. Zwłaszcza, że jesteśmy agentem, snajperem do zadań specjalnych, tak? Nie bez powodu mówią na nas duch pustyni. Kiedy duch pustyni ma, ma ochotę zrobić rozpierduchę, to oczywiście ją robi. No ale to jest już zbyt poważne działanie. Zbyt poważne zadanie, które nam powierzono, aby narazić się na jakieś niepowodzenie. Zastanawiam się, czy zaryzykować. Nie będę ryzykował, no. Zrobimy to tak, jak należy. Są granaty, ale granaty nam się nie przydadzą. Mam taką nadzieję. Gdzie tu wyszliśmy? Ups. Nie do końca się orientuję w terenie. Mam nadzieję... Och, tam jest kolejny. Ten to nie ma zamiaru stąd pójść? Tamten coś sobie działa przy radiostacji. Będziemy musieli to zrobić chyba w sposób klasyczny.
Mam nadzieję, że stamtąd nikt nie przyjdzie. Ja na wszelki wypadek sobie zapiszę. God damn it.
Ich sehe ihn!
Zdecydowanie nie poszło tak, jak planowałem. Myślałem, że uda mi się załatwić tamtego po cichu. Tak jak to zrobiłem już w jednym z odcinków. Znowu jest ktoś na górze? Dobra, chyba już, chyba już im przeszło. Jak byli na mnie wkurzeni, tak się odwkurzyli.
Nanu? Da ist er! Nur nicht unachtsam werden.
Skąd ich się tu tyle wzięło nagle?
Wartet, bis er in Reichweite ist!
Nie wydaje mi się, abym kogoś przeoczył.
Lasst euch nicht aus der Reserve locken!
Czyżbyśmy byli świadkami jakichś posiłków? Teraz nie możemy dopuścić do tego, aby ktokolwiek zauważył to ciało. Ten sobie idzie tutaj. Tamten jest tutaj. Czyli tego oficerka wykończymy, kiedy sobie wejdzie za róg.
Zginął? Chyba zginął. Teraz należałoby pozbyć się tamtego, który patrzył tutaj wzdłuż tej linii. Przydałyby się umiejętności z Assassin's Creed'a.
Ist vielleicht nichts, aber... Wir haben ihn...
To jest ta wada właśnie, że nie da się po cichu zejść. Po takich stopniach. No przecież zejście po czymś takim po cichu wcale nie powinno wydawać się, ani nie powinno być takie trudne. Zwłaszcza dla tak osławionego człowieka. No, tymczasem jednak nasz bohater takiej umiejętności nie posiada. To szaleństwo. Dlaczego Führer miałby udać się do Tobruku, czy gdziekolwiek indziej? Po co opuszczać bezpieczny Berlin? Zdaje się, że nikt tego faktu nie kwestionuje, więc musimy przygotować się jak najszybciej. Trzeba znaleźć najlepsze wino, choć mam wrażenie, że i tak nie tknie alkoholu. Nieważne, sam nie mam zamiaru zadawać pytań, skoro nikt inny tego nie robi.
I've read enough. Time to prepare for his arrival.
Ależ się zapowiada akcja. Nie wiem, czy wytrzymam tą dawkę ekscytacji. Na pewno spokojnie nie będę siedział w fotelu. Mamy do wyboru dwa punkty. Na to wygląda. Zerkniemy sobie na mapę.
Wybierzmy może ten dalszy punkt. Nie tylko dlatego, że jest wyższy, ale zakładam, że... No tak dość prostolinijnie zakładam, że bliżej twórcy gry umieścili punkt po prostu słabszy. Chociaż widzę, że się różni. Ten jest wyższy, ale tamten jest bliżej celu. Oczywiście sobie zapiszę, nie może być inaczej w tym przypadku. Chociaż coś mi się wydaje, że i tak nie wszystko pójdzie tak, jak sobie nasz duch przewidział. Słuchajcie, nie odchodźcie od komputerów, oglądajcie ten odcinek do samego końca. Ja jestem człowiekiem, który lubi mieć wszystko. Zatem nie poprzestaniemy na tylko jednej wersji zakończenia tej gry, zabicia naszego wodza, czy nie zabicia go, bo nie zabicie również wam pokażę. Być może nawet na samym początku. Jeszcze nie wiem, jaka będzie tego kolejność. Także zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsze, co zrobimy, to po prostu zabijemy go, strzelając do niego. Nerwowy cyngiel. Otóż mamy osiągnięcie. Teraz nie będę już wam pokazywał ucieczki z tej mapy. Pokażę wam tylko jedną ucieczkę z tej mapy. A teraz załaduję sobie grę od nowa i pokażę wam kolejne metody na zniszczenie wodza.
There he is.
Jest wódz, mamy troszkę czasu, zanim przyjedzie samochód. Tym razem uderzymy w dzwon. To będzie całkiem przyjemne do oglądania.
Zadzwoniło jak w kościele.
He is.
Kolejną metodą jest rzucenie granata gdzieś tam sobie na środeczek, gdzie stoją ci wszyscy. Dostaniemy za to multikilla. Całkiem przyjemne widowisko, nieprawdaż? Ale to jeszcze nie koniec. Teraz strzelimy oficerowi w jajka, a wodza zestrzelimy w pędzącym samochodzie, jeśli się oczywiście uda coś takiego wykonać. Jest! Troszkę nerwowo, ale liczy się efekt. Pamiętajcie, że Hitler nie zginął w żaden z tych sposobów, który tutaj wam przedstawiamy. Przedstawiam. Hitler zginął w swoim bunkrze. Popełnił samobójstwo, a potem kazał spalić swoje zwłoki. A te zwłoki prawdopodobnie spłonęły tuż przed tym bunkrem. Także możecie zabłysnąć na lekcjach historii.
Mein Führer. Dankeschön.
Powiem wam tak, ja myślę, że ten człowiek, którego tutaj widzimy, jest sobowtórem wodza. Dlaczego tak myślę? Bo nie miałby potrzeby narażania swojego życia i przyjeżdżania tutaj. Co zrobimy teraz? Teraz, teraz rzucimy granat do samochodów, co wywoła reakcję łańcuchową. I wódz zginie w bardzo efektownym wybuchu. Jak mówiłem, w bardzo efektownym wybuchu. I wcale się nie pomyliłem. Oczywiście wiedziałem, jak to się skończy.
Did I kill the real Hitler that night? The intel I found suggests that I did. Then again, history might disagree. For some reason, this feels like deja vu.
I zobaczcie. Wódz, wódz miał palemkę na ramieniu. Doszło do takiego absurdu, że aby nie propagować nazizmu, nie można odzwierciedlać jakby w... czy wykorzystywać tych znaków do, do celów historycznych. Chociaż z drugiej strony ta gra jest fantastyką, tak? Bo pamiętajcie, że Hitler... Pamiętajcie, że Hitler y, popełnił samobójstwo w bunkrze. No, a potem kazał spalić swoje zwłoki.
Meldung ohne.
Did I let the real Hitler get away? The intel I found suggests that I didn't. Not that I'll ever know for sure.
To nie były oczywiście wszystkie zakończenia, które możemy tutaj wykorzystać. Pokazałem wam tyle, ile wam pokazałem. Być może jakiś też nie jestem świadomy, ale to nieważne już w tej chwili. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Ja bawiłem się przy tej grze wyśmienicie. No i zapraszam was do kolejnych gier, kolejnych produkcji, które zamierzam nagrywać w najbliższym czasie i w czasie dalszym. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.